Była to już kolejna nasza akcja w ramach żarowskiego projektu ekologicznego. Zastępca burmistrza Przemysław Sikora wspólnie z wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej w Żarowie radną Iwoną Nieradką oraz Młodzieżową Radą Miejską rozdawali ekologiczne torby mieszkańcom naszej gminy.
Cieszę się, że mieszkańcy tak licznie włączyli się do tej akcji. Niech służą Wam jak najdłużej, niech spełniają swoją rolę. Jest to projekt ekologiczny w ramach żarowskiego projektu ekologicznego. Cieszę się, że do akcji włączyła się Młodzieżowa Rada Miejska. Dziękuję im bardzo serdecznie. Dziękuję pani Iwonie Nieradce, jej opiekunom. A przede wszystkim dziękuję firmie Polenergia, która dołożyła środki finansowe, żeby te torby wyprodukować i rozdawać naszym mieszkańcom.
Torby zostały zakupione dzięki wsparciu finansowemu z firmy Polenergia, za co serdecznie dziękujemy. Pamiętajmy, że codziennie mamy wpływ na to, jak będzie wyglądał nasz świat i miejsce, w którym żyjemy i pracujemy. A dbałość o środowisko warto rozpocząć od codziennych czynności. Chociażby zrezygnować z plastikowych reklamówek i zaopatrzyć się w torby wielokrotnego użytku. Dziękujemy mieszkańcom za udział w tej akcji, a młodzieży z Młodzieżowej Rady Miejskiej za pomoc i dobry przykład.